Choć nie wszyscy o tym wiedzą, Bazylika Świętego Jana Chrzciciela i Świętego Jana Ewangelisty ma najwyższą rangę wśród wszystkich kościołów świata chrześcijańskiego. Dlatego też co roku 9 listopada obchodzimy specjalną rocznicę poświęcenia Bazyliki Laterańskiej. Jako jedyna ma ona rangę święta. Pozostałe rocznice poświęcenia większych bazylik rzymskich świętego Piotra, świętego Pawła za murami i Matki Bożej Większej mają jedynie rangę wspomnienia. Większość osób uważa Bazylikę Świętego Piotra za najważniejszy kościół i katedrę rzymską, ale ich pogląd jest błędny. To właśnie Bazylika Świętych Janów na Lateranie jest do dziś katedrą papieża, a nad wejściem do bazyliki widnieje wymowny napis: Matka i głowa wszystkich kościołów miasta i świata. Bazylice na Lateranie jako jedynemu kościołowi przysługuje też tytuł arcybazyliki. Do dziś każdy nowo wybrany papież udaje się do bazyliki z uroczystą procesją. Tutaj również papież odprawia Wielki Czwartek uroczystą mszę świętą na pamiątkę ostatniej wieczerzy. Krótka modlitwa na święto poświęcenia Bazyliki Świętego Jana w Lateranie. Boże, który z wybranych kamieni wznosisz sobie wieczne mieszkanie, pomnóż w Twoim Kościele ducha łaski, aby lud Twój wzrastał bezpiecznie, chroniony przez niezniszczalne mury tej świętej budowli. Amen.